Cześć wszystkim i witam Was na moim YouTube kanale. Bardzo mi miło jest, że jest Was coraz więcej <laughs> i że subskrybujecie mnie. Słuchajcie, dzisiaj też znów postanowiłam, że zrobię taki blog, vlog e, rozmowny i poruszę temat emigracji. I w dniu dzisiejszym nawet postanowiłam, że poproszę Chat G P T pomóc mi i przygotować taki scenariusz, bo wcześniej jak robiłam rozmowy na vlogi, no to raczej to było takie, wiecie, po prostu a, potok moich myśli, <laughs> tak? Nie było to jakoś tam super przygotowane, czy jakoś przemyślane, po prostu siadałam i mówiłam, co myślę. W dniu dzisiejszym jak najbardziej znów powiem, co ja osobiście myślę i powiem o swoim doświadczeniu, bo pod poprzednim, jak gdyby, a, moim vlogiem, no tam mi napisali parę komentarzy, że <laughs> nie zgadzają się i tak jak najbardziej mówię, ja całkowicie rozumiem, każdy ma inne doświadczenia i to jest okej, nie? Bo każdy z nas ma inne życie, każdy z nas jest różny i to jest wspaniałe. Więc a w dzisiejszym vlogu postanowiłam, że poruszę temat emigracji, bo moim zdaniem emigracja po trzydziestce jest najbardziej ciężką emigracją i ogólnie im jesteś starszy, tym jest coraz ciężej ci a, podejmować jakieś nowe, ryzykowne decyzje i tym bardziej jeszcze emigrować. No i słuchajcie, ze względu na to, że przygotowałam dzisiaj to z czatem G P T, on mi napi- powiedział, że mam na pierwszych sekundach filmu zrobić jakiś hook. <laughs> Czyli ja sobie wybrałam takie: imigracja to nie tylko nowe miejsce, to budowanie całego życia od zera. I tutaj całkowicie się zgodzę. Mm. A, powiem o swoim doświadczeniu. A moja emigracja z Polski do Stanów Zjednoczonych wydarzyła się bardzo szybko. Naprawdę. To się zadziało w parę tygodni, bo mój mąż pracuje w I T i on jak gdyby dostał propozycję pracy, propozycję projektu i nas e, relokowali. To była relokacja do Stanów Zjednoczonych, do Nowego Jorku. I wszystko naprawdę bardzo szybko się zadziało. On szybko dostał ten projekt. Jego pracodawca tak cisnął, żeby on jak najszybciej już był w Nowym Jorku. My przygotowaliśmy wszystkie wizy, a właśnie pozwolenie na pracę. No, ale to naprawdę zadziało się bardzo szybko, że nawet ja swojego pracodawcę też zdążyłam poinformować, jak gdyby my czekaliśmy do ostatniego, czy dostaniemy wizy, co i jak. I jak my już dostaliśmy te wizy, my mieliśmy dwa tygodnie na przeprowadzkę. Czyli słuchajcie, my myśleliśmy w przeciągu dwóch tygodni pozbierać całe swoje życie w Warszawie, całe, i po prostu wziąć i się przeprowadzić do Nowego Jorku. Rzeczywiście my wszystko postawiliśmy na jedną kartę i Nie wiem dlaczego, mi się wydaje, że ja nawet zbytnio się nie zastanawiałam, jak to będzie. A może jakbym się zastanowiłabym <laughs> się bardziej na ten temat, a to nie wiem, czy bym podjęłabym drugi raz takie same decyzje. Bo przez to, co już tam przeszliśmy, co mamy ze sobą, przez te cztery lata, w marcu będzie cztery lata, no powiem Wam szczerze, nie wiem. Nie wiem. I też uważam, że nikogo nigdy nie można nam-, nie można namówić i namawiać na emigrację i na decyzję zmiany kraju. A wcześniej jak byłam młodsza, to też byłam taka bardziej odważniejsza, mi się wydawało, że wszystko robi się dosyć łatwo, fajnie, spontanicznie, tak? No, ale już jak gdyby mm, po trzydziestej zrozumiałam, że no trochę ciężej, trochę ciężej. Bo na przykład, jak już wspomniałam w poprzednim vlogu, w Warszawie miałam bardzo dobrą pracę a, i byłam bardzo zadowolona, mieszkaliśmy w super mieszkaniu, tak, a ja miałam wspaniałych przyjaciół po prostu w Polsce, w Warszawie i mi się wydaje, że moje życie trochę już wyglądało tak, jak taki różowy bubble, nie, że taka różowa bańka mydlaną, którą ja po prostu sama dla siebie stworzyłam, dobierając i wybierając ludzi, a nie wiem, tam y, przez otoczenie w pracy, tak? A, i rzeczywiście otaczałam się fajnymi, mądrymi, a super ludźmi dookoła, co dawało mi po prostu takie wsparcie, tak? A plus na przykład też moje przyjaciele ze studiów, a z Poznania, z Warszawy, to też jak gdyby, nie wiem, takie community masz swoje, tak? Masz swoich ludzi i to jest ogromne wsparcie na co dzień. I dopiero jak się przeprowadziłam, zdałam sobie sprawę, że na ile to jest ważne. Na ile to jest ważne, żeby mieć po prostu swoich e, ludzi. Tak? Dobrze. E, emocjonalny początek, mam nadzieję, że done. <laughs> E, później ChatGPT e, proponuje opowiedzieć o realiach życia od nowa. Czyli tak, i tutaj nowy język. A co mogę powiedzieć o języku? Mi się zawsze się wydawało, że całkiem spoko mówię po angielsku i jest okej. A mało tego, w mojej świadomości, nie wiem skąd mi się wydawało, że jak ja przyjadę do Nowego Jorku, jak tu przylecę, to ja przecież taka gwiazda, tak? Taka gwiazda ze mnie, że ja po prostu pracę to znajdę, wiecie, mm, tak samo w super korporacji, super szybko, to będzie super fajne stanowisko. I w ogóle, wiecie co, ja nie miałam żadnych myśli negatywnych na ten temat, bo ja ogólnie, nie wiem, chyba tak już mam, że zawsze myślę bardziej pozytywnie i jestem optymistką. Mm.
I powiem wam, że byłam bardzo zaskoczona. Przede wszystkim to Amerykanie no, mówią zupełnie inaczej, tak, niż na przykład Europejczycy po angielsku mówią. A, i ty musisz jak gdyby z ty, też z tym się obyć. A, i pomijając to, że tobie się może się wydawać, że ty świetnie znasz angielski, ale kiedy zaczynasz na co dzień mówić z Amerykanami, a, a nawet nie tylko z Amerykanami, z Nowojorczykami, to dopiero jest, wiecie, też wyzwanie. I w ogóle nawet jak później podróżujesz po Stanach, to są różne dialekty, a też wszyscy mówią troszeczkę inaczej. Więc tak, chyba na Hawajach jest taki najbardziej dialekt, wiecie, że ciężko rozpoznać. No ale nic, więc trzeba się było przyzwyczaić do nowego języka. A inne zasady w ogóle też w Europie, no jak nie wiem, jak masz rozmowę na przykład rekrutacyjną, no to ludzie są no po prostu bardziej spokojniejsze, tak? Czyli ty się nie wychwalasz tam jakoś super fajnie. W Stanach Zjednoczonych to ja musiałam, ja nie wiem, chyba ile lat? No słuchajcie, ja dopiero chyba po trzech latach dostałam taką pracę, pracę, to było rok temu, taką pracę marzeń w sektorze fashion, nie? A związaną z clienteling activity. A, no ale przed tym, to słuchajcie, ja naprawdę bardzo długo uczyłam się po prostu, jak w Stanach chodzić na interview, tak? I jak to wszystko wygląda. Jak ty musisz się przesta- e, przestawić tego polskiego interview do interview w Stanach Zjednoczonych. No mi to trochę zajęło, bo jednak ty musisz być tutaj bardziej taki wierzyć w siebie, w swoje siły i reklamować siebie na co dzień, tak? Czyli być takim wow, a, a teraz to ja wam wszystkim pokażę, że beze mnie wasza firma to po prostu, nie wiem, tam będzie wszystko bardzo kiepsko. Słuchajcie, ja bardzo przepraszam za w ogóle te wszystkie, wiecie, sygnały. Nowy Jork jest dosyć głośnym miastem. My akurat mieszkamy na Manhattanie, więc chwila pauzy. Poczekamy, jak przyjedzie karetka. Albo co tam jedzie. Właśnie tak popatrzę przez okno. O, tak, to była karetka. Dobra, a mam nadzieję, że nie było zbyt głośno. A, ale tak, na Manhattanie zawsze jest bardzo głośno. Ale dobra, a, <laughs> wracamy do tematu, wracamy do skryptu. A, więc tak, szukanie pracy w ogóle, więc to, to było dla mnie takim, wiecie, też pierwszym, jak gdyby, co mnie tak trochę złamało albo nadłamało, tak troszeczkę, wiecie, zablokowało też, bo tak jak mówię, w Polsce mi się wydawało, że jestem gwiazdą, A przy, jak przyjechałam tutaj, to zobaczyłam, że tutaj jest jeszcze więcej gwiazd, tak? I oni świecą jeszcze <laughs> mocniej ode mnie. <laughs> Że jest bardzo ciężko wygrać na jakimś interview i dostać tą pracę, bo też akurat jak w tym czasie, co my przylecieliśmy tutaj, zaczęliśmy mieszkać, to sektor marketingu akurat miał, e, przeżywał niezbyt fajne czasy i było bardzo dużo zwolnień, więc jak ja widziałam, że ja jestem, e, ja aplikuję swoje C V i jestem pięćsetna, słuchajcie, pięćsetna na jedno stanowisko pracy, nie? Więc o czym my możemy mówić? Więc też sobie jak gdyby, wiecie, proponowa-, e, proponowałam jakoś, e, szukałam siebie w różnych e, dziedzinach. Mm, bardzo gdzieś mnie interesowało kiedyś sektor beauty i więc udało mi się popracować w sektorze beauty a, jako menedżerka. A, i byłam też tam jak gdyby zaangażowana w, w otwarcie salonu i promowanie go. I później jeszcze udało mi się trochę nawet popracować, słuchajcie, w sektorze finansowym, <laughs> tak. A, też, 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 ale później też zrozumiałam, że to nie jest dla mnie. Słuchajcie, również też szukałam siebie w blogingu, a robiłam, słuchajcie, sesje coachingowe, tak, na samym, samym początku, więc a, też skończyłam studia związane z nutrycjologią i robiłam konsultacje, dopóki nie dostałam już tej swojej pracy marzeń, tak. A więc słuchajcie, cały czas coś robiłam fajnego, a też pracowałam dla klubu tenisowego a, i pomagałam tam z social mediami i marketingiem, więc jak gdyby ja postanowiłam dla siebie, że okej, dobra, jeżeli ja nie mogę znaleźć tą pracę marzeń, jak na razie, to po prostu staram się zbudować jakoś więcej wokół siebie ludzi, tego networkingu, tak, i będę próbować różnych rzeczy, bo raczej mm, nie jestem taką osobą, która po prostu siedzi na miejscu mi i ja, ja potrzebuję coś robić, ja potrzebuję pracować, tak? <laughs> Więc a, dla mnie to jest e, bardzo istotne, żeby się rozwijać non-stop. Mm, więc wszystkim osobom, co też emigrują, bardzo polecam, żeby się tak nie zasiedzieć a w tym swoim otoczeniu, myśleć na przykład o jejkuś, nie mam tego, nie mam tego, nie mam tego. Nie. Bardziej polecam na tym, żeby się skupić, dobra, a co ja mam, co ja mogę zrobić, tak? I uwierzcie mi, każde wasze doświadczenie, a każda praca, ona was na pewno doprowadzi do tego, co wy, czego wy chcecie, tak? Więc e, pamiętajcie o tym. A kolejna rzecz, co mi tutaj czat G P T proponuje, jaki temat poruszyć.
To większe możliwości, ale większy stres. No rzeczywiście tak jest. W Nowym Jorku ty masz ogromne możliwości w U S A, a w Stanach Zjednoczonych masz wielkie możliwości, ale rzeczywiście to też jest związane ze stresem i z ludźmi, którzy tutaj są, tak? Bo tutaj jest bardzo dużo ambitnych ludzi w porównaniu, no w Polsce też wiadomo, też jest dużo ambitnych ludzi, ale gdyby chodzi o ilość, tak, osób i jeżeli porównamy na przykład ilość mieszkańców Warszawy, a ilość mieszkańców Nowego Jorku, no to tak, rozumiemy, że mamy więcej szansów, <laughs> żeby na przykład dostać pracę marzeń, załóżmy. Tak. Hmm. Rozwój osobisty mi proponuje tutaj ChatGPT poruszyć i emigracja uczy odwagi. <laughs> No, no pewnie, że uczy. Mi się wydaje, że różne rzeczy uczą cię odwagi, ale a, buduje charakter jak najbardziej a, i wychodzisz ze strefy komfortu. To też jest, ty non stop wychodzisz tu ze strefy komfortu. Bo tak jak znów powiem, a w Polsce rzeczywiście miałam takie dobrze poukładane swoje życie, tak? I wszystko gdyby szło takim, wiecie, swoim tempem. A tutaj emigracja, wiele rzeczy ci zaskakuje, do wiele rzeczy musisz się przystosować. Stany Zjednoczone to jest coś innego, co nam pokazują w telewizji, czy nawet w faktach na T V N, tak? <laughs> Czy w ogóle gdziekolwiek, to rzeczywiście fajnie przyjechać samemu i zobaczyć, co to jest za kraj. A, ale też na przykład jak ja byłam tu turystycznie, no to też jest inaczej. Dopiero jak zaczynasz tu mieszkać a, i spotykać się z różnymi rzeczami na co dzień, no to dopiero wtedy widzisz, yy, jaki jest naprawdę ten kraj. Więc, yy, tak jak mówię, nikomu, nikomu, yy, nie to, że nie polecam emigracji, ale jeżeli nie jesteście pewni, że chcecie to spróbować, nie jesteście pewni, że dacie radę, to nie, to, to, to niepotrzebne. Mi się wydaje, że naprawdę nie wiem, czy to jest rzeczywiście a, takie potrzebne, nie? Żeby aż tak siebie gdzieś tam stresować. No i też odniosę się znów do, do tematu przyjaciół. No mi najbardziej właśnie pierwsze lata brakowało moich przyjaciół i do tej pory mi ich brakuje, bo w Polsce spotykaliśmy się bardzo często, mieliśmy różne imprezki, spotkania, tak, wyjazdy wspólne. I niestety, niestety, a nie wiem, czy ja kiedykolwiek znajdę w Stanach Zjednoczonych takich samych przyjaciół, co miałam w Polsce. A ponieważ tak, jak najbardziej mam tu znajomych, mm, ale czasami mi się wydaje, że to nie są znajomi z takiego, wiecie, od serca, a raczej po prostu, że w emigracji ty zaczynasz się godzić na jakieś kompromisy też z ludźmi i Ile ja miałam też z ludźmi dużo dziwnych sytuacji, tak, i też napotkałam, jak gdyby, bo ja dosyć jestem otwartą osobą i no, lubię ludzi, a, ale przez, tak jak znów powiem, przez swój różowy bubble, tak, który miałam, no to ja chyba zapomniałam, na ile ty musisz uważać na ludzi i Nowy Jork mi o tym, tak wiecie, dosadnie przypomniał, że słuchaj, to co tobie się gdzieś wydaje i twój mózg do czego jest przyzwyczajony, no to niestety bywa różnie, tak, i bywa różnie też z ludźmi. Więc to też jest taki bardzo a, przełomowy był dla mnie moment. A, no i cóż, żeby tak, nie wiem, jeżeli ktoś też mieszka w emigracji tak samo jak ja, to trzymam za Was kciuki, słuchajcie, jeżeli ktoś chce emigrować do jakiegoś kraju, to też trzymam kciuki i a, najbardziej, co mogę jak gdyby polecić, to cierpliwość, a pozytywne myślenie i taka aktywna życiowa pozycja na pewno Wam pomoże. Mm, moim zdaniem. <laughs> Tak znów, jak w Stanach się nauczyłam, zawsze mówię, że to z mojego doświadczenia i a, moje zdanie, tak? Też z Amerykanami trzeba uczyć się a, rozmawiać w fajny sposób, jak gdyby, żeby niczyich uczuć nie gdzieś tam nie obrazić, o tak powiem delikatnie. Mm. Ale co mogę powiedzieć? Mi rzeczywiście było bardzo trudno, a nie będę tego ukrywać, chociaż mi tam wiele osób mi na Instagramie pisali, o słuchaj, tak fajnie wyglądasz, Daria, ale wspaniale, w ogóle widać, że Ci służy ten Nowy Jork. Nie służył mi Nowy Jork. <laughs> Powiem szczerze, nie służył mi Nowy Jork. A do tej pory nie jestem przekonana do tego miasta. Jak gdyby ja widzę ludzi, którzy są, bardzo go kochają i tak są bardzo zaangażowani w Nowy Jork. No ja nie wiem, ja jak gdyby nie, nie czuję tego klimatu tak z Nowym Jorkiem. Fajnie, jestem bardzo wdzięczna za to doświadczenie, co tutaj mam i a, tak jak po raz kolejny powiem, no dla mnie imigracja była trudna. A nie chcę mówić, że ojejkuś, to było takie fajne, łatwe, coś tam. Nie, bo kiedy jesteś w kraju na jakimś projekcie i wiesz, że to jest na chwilę i ty za chwilę wrócisz na przykład do swojego kraju, ty masz inne podejście, ale jeżeli ty na przykład myślisz o tym, że ty już się przeprowadzasz się i przeprowadzasz się na stałe, a no to jest inaczej, jest zupełnie inaczej. I nawet jak ty rozmawiasz z przyjaciółmi, znajomymi, z rodziną, uwierzcie mi, nikt was nie zrozumie. Jeżeli wy też podjęliście taką decyzję, albo <laughs> no właśnie, tak jak mieszkacie tak samo jak ja w emigracji, nikt was a, nie zrozumie a, i nawet jak będziecie rozmawiać z przyjaciółmi, oni też was nie zrozumieją. <laughs> Niestety, tak jak mówię, mam wielu przyjaciół, mam wspaniałych przyjaciół, No ale niestety i tak ta informacja do ludzi nie dociera, nie? Bo oni nie przeżyli tego samego i dobrze, że nie przeżyli tego samego. A więc a, tak, a też na przykład ja nie jestem z tych osób, co lubią się tam super jakoś skarżyć czy narzekać, czy po prostu ludziom y, zatruwać jak gdyby swoim życiem, czy swoimi jakimiś problemami a, dzień. Tak, e, więc e, też jak gdyby starałam się zawsze tak bardziej pozytywnie mówić do swoich przyjaciół, nie? Bo tak jak mówię, i tak nie zrozumieją, bo mm, raczej ci zrozumieją tylko osoby, którzy tak samo jak i ty przeżyły emigrację, tak? I z czym ty na co dzień się spotykasz. A więc z nimi rzeczywiście wy możecie usiąść i tak wiecie sobie nawzajem się wyżaleć, nie? Tak wypłakać się, nie wiem, tam coś. Ale tak jak mówię, to też trwa tylko tam rok, dwa. I później jak gdyby, wiecie, jak ty rok, dwa przetrwasz, to później jest łatwiej. Później jest o wiele łatwiej, jest lepiej, już się przyzwyczajasz. I tak jak mówię, dla mnie mi tutaj ChatGPT podpowiedział, jak podsumowanie emocjonalne zrobić. <laughs> To, że choć było trudno, dziś wiem, że zaczynanie od nowa na emigracji było jedną z najlepszych decyzji w moim życiu. <laughs> I powiem Wam tak, rzeczywiście to jest prawda. A mogę długo narzekać na emigrację, mogę długo mówić o tym, o minusach, tak na przykład, ale i tak na co dzień bardzo się cieszę, że podjęliśmy tą decyzję, bo mm, odkrywasz siebie na nowo przede wszystkim. Jeszcze bardziej zaczynasz kochać i lubić siebie, a kiedy spotykasz właśnie różnych ludzi i nic tak nie otwiera granicy w twojej głowie i nie rozszerza ich jak emigracja. No więc to jak gdyby jest niesamowite doświadczenie, naprawdę. Już tak po czterech latach mogę, wiecie, wam tak siedzieć i powiedzieć, a to było warto. <laughs> A no, po roku czy po dwóch, nie wiem, by powiedziałabym tak samo. Słuchajcie, jeżeli komuś się podobał, e, podobała nasza dzisiejsza rozmowa, mm, proszę subskrybować, stawiać lajki, proszę pisać komentarze, proszę dzielić się, nie wiem, zachęcam innych emigrantów też dzielić się tak swoim doświadczeniem emigracji. No i to jest buźka i do zobaczenia.